Witam serdecznie na kolejnych naszych ćwiczeniach. Kontynuujemy nasze ćwiczenia rozciągające i wzmacniające na całe nasze ciało. Dzisiaj ćwiczenie wzmacniające nasze nogi i nasze pośladki. Także ja dzisiaj jestem na bosaka, bez butów, ale możecie to ćwiczenie również wykonać w obuwiu. Lepiej jest na bosaka. Stajemy na gumie stopami. Gumę oczywiście trzymamy w naszych rękach. Ręce luźno ugięte lekko w łokciach. I będziemy rozciągać naszą gumę na zewnątrz stopami. Stopę dostawiając do drugiej, rozciągamy. Dostaw, rozciągnij, dostaw, rozciągnij, dostaw. I idziemy. Pamiętajmy o prostej sylwetce. Nie garbimy się. Sylwetka wyprostowana, pracują tylko nogi i pracujemy naszymi pośladkami i naszymi nogami. Możemy to ćwiczenie wykonać w kilku obiegach, od kilku do kilkunastu powtórzeń, zrobić przerwę i powtórzyć następny raz. Jest to super ćwiczenie angażujące nasze nogi i oczywiście nasze pośladki. Super! Mam nadzieję, że wypróbujecie. Jak zrobicie to, oczywiście napiszcie mi w komentarzach, jak Wam poszło, dajcie znać i zapraszam na kolejne nasze ćwiczenia.